Witajcie kochani, zapraszam Was dzisiaj na drugą część wyprzedaży. Dzisiaj ubrania, buty oraz torebki i od ubrań chciałabym rozpocząć. Pierwsza rzecz to jest taka bluzka z firmy Atmosphere o numerze 12, czyli to jest 40 i ona wygląda w ten sposób, jest takiego kremowego koloru na krótki rękawek, który tutaj tak na siebie nachodzi, z przodu z taką tutaj ozdobą, z takim długim ala jakby krawatem, zapinana jest na guziczki i jest ta bluzeczka taliowana z takiego materiału jak mgiełka wygląda. Moim zdaniem stan tej bluzeczki jest idealny. Następna rzecz to jest River Island. To jest taka tunika, mogłabym powiedzieć, na takich cieniutkich ramionczkach, bez żadnych rękawków, z przodem takim bardziej, widzicie, luźnym i ona jest do połowy uda, lekko, dosłownie lekko się tak jakby rozchodzi na dole, czyli rozszerza i po obu stronach ma takie tutaj takie przecięcia i wygląda w ten sposób. Ona, nie mówiłam, jest w rozmiarze 42, natomiast moim zdaniem to jest 40. Tak patrzę, czy ona jeszcze tutaj nie, ona ma tylko po bokach rozcięcia. Następna to jest taki bluzko-sweterek firmy Creative Experience o rozmiarze S, natomiast moim zdaniem na osoby o rozmiarze M również będzie pasować, dlatego że to jest bluzka taka oversize'owa z takimi ala nietoperz rękawami, możecie nawet zauważyć. Bardzo fajna, leciutka, niesamowicie przewiewna, na długi rękaw. Rękawki są zakończone takim jakby materiałem od bluzy. Również ten dół jest zakończony tak jak te rękawki i tak jak powiedziałam, ona jest, mimo tego, że jest tutaj rozmiar S, to moim zdaniem na osoby o rozmiarze M będzie również pasować. Następna rzecz to jest sweterek. To jest taki sweterek w szarym kolorze, z takim ozdobnym tutaj kołnierzykiem z kamieniami. Z tyłu jest zapinana na taki zameczek. Jest ten sweterek na długi rękaw i on ma taki materiał, nie wiem, czy Wy to zauważycie, taki też lekko prześwitujący. Natomiast jest takim sweterkiem bardzo, bardzo lekkim, troszeczkę dłuższym. Nie jest on taki króciutki zaraz tutaj przy pasie, tylko jest taki delikatnie dłuższy. Następny sweter jest z Mango. On jest w rozmiarze S, natomiast moim zdaniem również może pasować na osoby, które noszą na przykład M-kę. Kolor czerwony, ozdobne takie złote czerwonego z takimi guziczkami tutaj po bokach. Jest na długi rękaw. Jest troszeczkę, jeśli miałabym być szczera, w takim miejscu tutaj, gdzie mamy biust, troszeczkę szersze, ale zwęża się ku dołowi.
I również w przypadku tak jak tej tuniki z River Island, on ma takie rozcięcia tutaj po bokach. Ja zauważyłam, że bardzo wiele ubrań właśnie z Mango ma takie po bokach rozcięcia i tak on wygląda. Tutaj ma takie złote guziczki i jest koloru czerwonego. Następna rzecz to jest, już Wam pokazuję, to jest taka sukienko tunika. Jest ona z sklepu Orsay o rozmiarze L. Wygląda w ten sposób, góra. Tutaj jest ten przód też taki luźniejszy. Rękawki takie do połowy ramiona z bufkami. I ten materiał, nie wiem, czy Wy to zauważycie, jest taki, jakby tutaj były różnego rodzaju takie wzory, ale one są jakby jednolite do tego koloru. I tak jak powiedziałam, to jest raczej taka sukienko tunika. Moim zdaniem jest w stanie bardzo dobrym. Następna rzecz to jest taki zwykły t-shirt z sklepu Big Star o rozmiarze S, natomiast również na M-kę taką mniejszą będzie pasować. I Hate Mondays, która wygląda w ten sposób. Stan tego t-shirta jest idealny. Następny nietoperz w takim rozmiarze troszeczkę uniwersalnym, natomiast moim zdaniem do M-ki może się nadawać. Bardzo głęboki dekolt, mam nadzieję, że Wy to zauważycie tutaj. Bardzo głęboki dekolt. Z tyłu również jest dekolt z takim tutaj paskiem w poprzek. I to już, tak jak powiedziałam, to już jest typowy nietoperz. Rękawy troszeczkę szersze, takie dużo szersze niż zwykłe. I ona jest również zwężana ku dołowi. I stan moim zdaniem tego nietoperza jest również bardzo dobry. Następna bluzka jest z, żeby nie skłamać, z Zary. To jest XL-ka, natomiast ja nie wiem, jaka to jest XL-ka, bo moim zdaniem to jest góra MK. Ona wygląda w ten sposób, z czarna, tutaj z takimi, z taką, ona jest w ogóle z materiału takiego jak mgiełka i ona ma tutaj takie, z tego materiału zrobioną tak jakby taką koronkę. Już Wam pokazuję, jak to wygląda bez wieszaka i ta ozdoba jest jakby na takich gumkach. Troszkę bufiaste są rękawy i one są również zakończone takimi właśnie, jak tutaj widzicie, marszczeniami. O, tak właśnie mogłabym nazwać te rękawy w tej czarnej tunice. One są bardziej takie szerokie, właśnie, może nie bufiaste, ale są takie ala bufiaste, bo one są dużo szersze niż normalne rękawy. I tak jak w przypadku właśnie tej bluzeczki z Zary, no to ja bym <laughs> absolutnie tutaj nie dała XL-ki, bo ona tutaj jest taka lekko zwężana przy biuście i delikatnie rozkloszowuje się ku dołowi. Następna rzecz to jest kurteczka o rozmiarze 14. Ale z racji tego, że jest taliowana i ma pasek, to myślę, że na osoby, które noszą rozmiar 12 będzie też dobra. Ona jest takiego materiału bardzo lekkiego, w takie prążki beżowo-brązowe. Wygląda w ten sposób. Ma pasek w pasie, zapinana jest na guziczki. Z tyłu wygląda w ten sposób. Tutaj ma jeszcze dodatkową taką klapę zapiętą na guziczek. Długi rękaw, na rękawach również są takie ozdobne, powiedzmy sobie, paseczki. I tutaj na ramionach również ma guziczki. Wygląda w ten sposób i moim zdaniem stan tej kurteczki jest bardzo dobry. Myślę, że to jest taka kurtka raczej na wczesną wiosnę, nawet na lato, natomiast absolutnie nie na teraz. Następna bluzka jest z firmy John by John o rozmiarze 14 i wygląda w ten sposób. Jest takiego koloru zielonego, chociaż on, widzę, jest delikatnie przekłamany w kamerze. Tutaj z przodu przy dekolcie ma jeszcze taki dodatkowy materiał, żeby tam za dużo nam nie odsłoniło. Taki wszyty pasek, który możemy zawiązać dodatkowo jeszcze na plecach, znaczy z tyłu. Rękaw 3/4 i stan myślę, że jest dobry, o może tak. I ostatnia rzecz to jest taka narzutka. I jak ja w ogóle prasowałam te rzeczy, które tutaj Wam dzisiaj pokazuję, to ja chciałam ją również wyprasować, ale okazało się, że ta narzutka ma po prostu taki śmieszny materiał, którego się po prostu nie prasuje i on tak wygląda, jak wygląda, czyli wygląda tak, jakby był pognieciony, natomiast taki jest jakby faktura jest tej tuniki, znaczy tuniki, narzutki. Narzutka jest takiego koloru, jak widzicie, i kolor absolutnie w tym momencie nie jest przekłamany. Ona jest zawiązywana tutaj w pasie i przód tych klap jest troszeczkę dłuższy, czyli tak jakby ma takie, nie wiem jak to nawet nazwać, takie jęzory. Oczywiście jest na długi rękaw. No i nie wiem, czy mówiłam, rozmiar jest to XL i na pewno jest to XL. Nie jest to absolutnie na osobę noszącą mniejszy rozmiar, bo to faktycznie jest dosyć spore i materiał jest taki bardzo, bardzo mięciutki. Jeśli chodzi o ubrania, to by było wszystko. Teraz pokażę Wam buty. Pierwsze buty są z Z Croppa. One są o rozmiarze 36 i wyglądają w ten sposób. Mają taki kolor takiej bardzo soczystej fuksji, tak mogę jej nazwać. Są niesamowicie lekkie, mają taką plastikową, gumowo-plastikową taką podeszwę i tak jak powiedziałam, są niesamowicie leciutkie, nie mają żadnych uszkodzeń i rozmiar ich to 36. Następne buty to są buty już w rozmiarze 38, które wyglądają w ten sposób. To są takie czarne na obcasie buty. One są taką czarno-białą kratkę z takim tutaj guziczkiem. Miałam je dosłownie kilka razy na nogach i nie ma żadnych uszkodzeń. I z tego samego fasonu buty, tylko że w innym kolorze, są takie właśnie w taką kratkę czerwoną, tutaj z taką kokardką biało-czerwoną, też na takim obcasiku i to jest również rozmiar 38. Teraz pokażę Wam torebki. Zacznę może od czegoś, co jest absolutnie nowe, nigdy nie używane. To jest taka kosmetyczka zapinana na dwa zamki. W środku tutaj mamy jeszcze lustereczko, mamy taki identyfikator na kłódkę, w ogóle ona jest też na kłódkę zamykana i jest do niej również długi pasek. Ona wygląda w ten sposób, ma taką plastikową, dosyć mocną rączkę. Tutaj jeszcze są, widzicie, kłódeczki przyczepione, są takie metalowe do postawienia nóżki. Ta kosmetyczka, taka podróżna, że tak powiem, jest nowiusieńka. Następna rzecz to jest torebka z House'a, która wygląda w ten sposób. Ona jest w kolorze takiej kawy z mlekiem. Ma również, oprócz tego, że można ją tutaj złapać, ma również taki brązowy pasek. Jest ona zapinana w środku na zamek, ma kieszonkę i jedynym jej uszkodzeniem jest tutaj właśnie przy tej rączce. Mam nadzieję, że to zobaczycie, takie uszkodzenie. O, tak możecie to zobaczyć sobie z bliska, jak to wygląda i generalnie żadnych innych uszkodzeń ta torebka nie posiada. Następna torebka jest z Reserved i to jest taka duża brązowa listonoszka. Ona jest tutaj zapinana na magnes. W środku jest zapinana na zamek i również ma kolejną kieszonkę na zamek w środku. Również jest kieszonka zapinana na zamek z tyłu. Jest na taki długi, regulowany pasek. I generalnie oprócz tych uszkodzeń, które za chwilę Wam pokażę, nie ma żadnych innych, a jej uszkodzeniami są przytarcia tutaj na brzegach.
Kolejna torebka to jest torebka z, już Wam mówię, z Reserved. Ona jest w kolorze takiej zgaszonej pistacji. Ona wygląda w ten sposób. Mogłabym ją nazwać taką sporą szoperką. Ma podwójne rączki, takie właśnie ala skórkowe oraz takie tutaj z materiału. I dosyć mocne są te rączki. Bardzo duży, bardzo pojemna, bardzo jest pojemna i dodatkowo ma jeszcze kolejną zapinaną na zamek taką drugą w środku torebkę, gdzie możemy włożyć coś bardziej wartościowego, co obawiamy się, żeby mogło nam zostać wyciągnięte, ponieważ ta torebka nie posiada żadnego zamku oraz zatrzasku. Jedynym jej mankamentem jest to, że tutaj na brzegach ona się po prostu delikatnie rozchodzi, ale myślę, że to można sobie tam delikatnie skleić. Torebka wygląda w ten sposób. Żadnych innych uszkodzeń. A, jeszcze tutaj, dobrze zauważyłam, jeszcze ma uszkodzenia tutaj, takie przetarcia na rogach, tylko z jednej strony. Następna torebka jest z Croppa. Ona jest też bardzo taka głęboka i wydaje się być również bardzo pojemna. Wygląda w ten sposób. Ma takie z przodu kieszonki. Troszeczkę krótszy ma tą rączkę. Zapinana jest również na zamek. W środku ma też kieszonkę na zamek i jej uszkodzeniami są... A, tutaj były. Już widzę. Z tyłu, w rogu takie dwa przetarcia. Tak, i to tylko tyle, jeśli chodzi o uszkodzenia tej torebki. Następna torebka to jest torebka z House'a, która wygląda w ten sposób. Ona jest zapinana tutaj na taki przekręcający się zamek. W środku wygląda w ten sposób. Środek jest wręcz idealny. Tutaj ma taką rączkę. Dodatkowo ma jeszcze taki regulowany pasek. Tą klapę ma taką ala wężową. I generalnie żadnych uszkodzeń nie ma. Ona jest bardzo pojemna, szczerze mówiąc. Tutaj ona się jeszcze na bokach rozszerza, ale jedynym jej mankamentem jest to, że ona tutaj przy tej rączce jest po prostu delikatnie uszkodzona. Nawet możecie to zauważyć, że ona wygląda troszeczkę inaczej niż rączka po tej stronie. I to jest jedyny jej mankament. I dwie kolejne, już ostatnie rzeczy, to są torebki z, już Wam mówię z jakiej firmy, z House'a. Pierwsza wygląda w ten sposób, jest takiego koloru fioletowego, jest takiego materiału jakby ala pikowanego. Tu jest napis Love, one są jakby takie wytłaczane te litery. Jest bardzo, bardzo szeroka i pojemna. Zapinana jest na zamek, jest niesamowicie lekka.
I taka bardzo mięciutka. I identyczna jak ta fioletowa, tylko granatowa, również torebka z House'a. Identyczna jak ta fioletowa, tylko że właśnie taka, ona w kamerze widzę jest, ma przepiękny, błękitny kolor, natomiast ona jest bardziej taka granatowa i tak samo jak ta w przypadku tej fioletowej jest też niesamowicie, tu się rozszerza i jest bardzo taka pojemna. Kochani, jeśli chodzi o te rzeczy, które Wam dzisiaj chciałam właśnie pokazać w tej wyprzedaży, to byłoby wszystko. Jeśli jesteście zainteresowane którąś z tych rzeczy, to piszcie do mnie na mojego maila, którego znajdziecie pod tym filmikiem. Oczywiście tam zasady również całej tej wyprzedaży znajdziecie też pod filmikiem. Oczywiście osoby, które byłyby zainteresowane kupnem nie tylko jednej rzeczy, to oczywiście jesteśmy w stanie się, jestem w stanie się z Wami dogadać, że tak brzydko powiem, chociaż nie lubię tego słowa, co do ceny, co do wysyłki, może jakiejś darmowej wysyłki, zobaczymy. Jeśli jesteście którąś z tych rzeczy zainteresowane, to piszcie, ja na pewno zaraz się do Was odezwę. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i zapraszam do kolejnych filmików. Pozdrawiam, pa pa!